Uh, listen up. Uh, check it.
Siemanko, witajcie kochani w specjalnym świątecznym odcinku z Minecrafta. E, dosyć specjalny, ponieważ nie mam w nawyku dodawać tych kamerki do, tych, do tych filmików z Minecrafta, szczególnie na YouTube. E, postanowiłem jednak to zrobić tym razem. E, I dzisiaj zagramy sobie w mapkę Evil Santa Boss Fight by Disco. Lecimy, kochani. Um, jeśli chodzi o takie komentarze głosowe i do tego jeszcze granie w grę razem z kamerką, to robię to na live streamach, czyli na Twitchu, e, do którego zapraszam, jest tam link w opisie. W każdym razie, e, od razu zapowiadam, zanim zaczniemy grać, zanim zaczniemy grać, od razu muszę wam zapowiedzieć, ale to jest mało miejsca, że nie jestem najlepszy w takie gierki i musicie naprawdę mi po prostu wybaczyć, jeśli nie dam rady, bo jest to bardzo możliwe. A kilka razy tu nie będę nagrywał, bo to jest, nie ma sensu. Celem mapki jest to, by unikać tych ognistych kul, które właśnie lecą. No, jak ja się podpaliłem? Um, nie dość, że trzeba je unikać, to trzeba jeszcze, e, trzeba jeszcze wywalać z tych, z tych takich słupków tego beboka właśnie, to jest pomocnik tego złego Mikołaja. Um, I nie dość, że jeszcze to musimy robić, to po prostu jeszcze musimy strzelić te, w te punkty na jego, na jego cielsku grubym. E, i, I on tych punktów ma tak naprawdę sześć, ale musimy trafić tyle razy, żeby rozwalić trzydzieści, trzydzieści dwa razy musimy w niego trafić, bo inaczej nie wygramy. Ła! Tych kul dużo leci. E, więc tyle razy trzeba trafić, by wygrać. Dawaj! O, trafiliśmy właśnie w ten sposób. Musimy trafiać. Mamy cztery życia. Piszę, że trzy, ale tak naprawdę jeszcze zerowe też się liczy. Więc... Ło! Świetnie, to mamy już trzy życia. <laughs> Zajebiście. W takie gierki nie jestem dobry, ale chciałem po prostu nagrać to. Wiem, że nagra to też milion osób jeszcze z polskiego YouTube, ale... Ach, przeskoczyłem. Ale, ale, jest to fajna mapka, można się dobrze zabawić. No kurczę, już prawie spadłem. God damn it! To jest tak trudne dla mnie, że to się po prostu nie mieści w głowie. Hops! Hops, to jest portal, żeby nas przerzuciło na drugą stronę. O! Daliśmy radę. E, piszcie w komentarzach, co dostaliście na święta. Ja szczerze mówiąc, ze swoich prezentów, które dostałem na święta, jestem tak średnio zadowolony, ale mam nadzieję, że chociaż wy dostaliście jakieś fajne prezenty. Uuu, prawie spadłem. Że wy dostaliście jakieś fajne prezenty, więc pochwalcie się w komentarzach. Z pewnością jakieś, jakieś fajne prezenty się znajdą. Nie tylko, nie tylko na pewno ja dostałem takie średniawe. A, przeleciałem. Myślałem, że dostanę GoPro. To jest taka kamerka e, sportowa, a jednak nie, jednak nie. Nie kupili mi rodzice. Powiedzieli, że nie, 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 kochany, nie, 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 sam sobie kupisz z wypłaty na YouTube. A ja powiedziałem, no dzięki rodzice, wesołych świąt. Więc spoczko. E, poza tym to strasznie, strasznie trudne komentować i skupić się nad rozgrywką. Naprawdę to jest trudne. Uhuhuhuhu.
Więc y, dzisiaj jest y, pierwszy dzień świąt, czyli wtorek. Mam nadzieję, że jutro też coś wrzucę ciekawego. Więc wysyłajcie też w, w propozycjach, może sami zrobicie, nie wiem, jakieś świąteczne mapki, escape'y czy coś. Z pewnością byłoby fajnie. Nie wysyłajcie na prywatną wiadomość, wysyłajcie w odpowiedzi wideo, na przykład jakieś swoje, jeśli macie oczywiście jakieś swoje takie, jakieś swoje takie mapki, bo z pewnością fajnie by byłoby taką przejść od widza mapkę, może jakiś, nie wiem, może jakiś ten sprint czy coś świąteczny, byłoby to, to byłoby fajne, naprawdę. Jakiś świąteczny sprint, bo takie coś ostatnio niedawno jeszcze było bardzo modne na polskim YouTube, robić takie sprinty od swoich widzów. Czemu by teraz też nie zrobić? O! Poleciał skurczybyk. O, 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 nie, nie powiem, dobrze mi idzie. dwadzieścia jeden punktów, jeszcze mamy trzy życia. Łącznie, łącznie z tym zerowym. Eee, ten, te, w te czoło jest najtrudniej trafić. O! Trafiłem! Szybko! Yeah. Eee, ten, ten zły Mikołaj jest naprawdę zły. Jest coraz trudniej, coraz więcej kul leci. Chociaż teraz mam jakieś takie farty, że nie wiem czemu wszystko mi fajnie idzie. Nie jest tak źle. Już to nagrałem chyba z dziesiąty raz, naprawdę, tragedia. Jestem tak słaby w takie klocki, że to się w pale nie mieści, naprawdę. Ua, trafiłem! Gaś ogień, skacz! Yeah. Jeszcze dwadzieścia, dwadzieścia musimy razy trafić tego Mikołaja. E, może nam się uda, zobaczymy, zobaczymy. Uhu. No, no, no jak to? Okej, trafiony, trafiony, zatopiony. Jedz te jabłko, jedz te jabłko, można jeszcze się przyda, szybko, szybko. Okej, przeżyliśmy, przeżyliśmy, skaczemy dalej. Więc na pewno specjalne jest to, znaczy takie inne, że jest ta kamerka w tych filmikach z YouTube, tego nigdy nie robiłem! REZI! Coś ty zrobił. No kamerkę, kamerkę. Ehm, do tego jeszcze e, nie mam w zwyczaju też robić takich mapek. Jeśli takie mapki uważacie za fajne na moim kanale, takie wiecie, jednoodcinkowe i w ogóle, pełno fanu i, i trudności wszelakich, to po prostu piszcie, że takiego czegoś chcecie więcej. Ja z pewnością to uwzględnię i... O, trafiły kulki chyba tego beboka. Tam jest! Widzicie? LOL! Na świętym Mikołaju siedzi, musiałem go tak daleko wybić. Czyli musiał mi się rzucić pod... Nie wiem, jakoś pod... Yy, łuk. Uhuhuhuhu. Traf, traf, traf. Bum! Yeah. Tam też. Ej, dobrze nam idzie. Dobrze nam idzie. Nie jest źle. Jeszcze czternaście razy muszę go trafić. To nie jest tak dużo. Wcześniej ginąłem przy trzydziestu, bo dwa razy go trafiłem i już mnie wszystko pozabijało. To jest kwestia wprawy. O, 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 tam się świeci, tam się świeci. U, w gębę. Za nisko! I poszło się już. Idź sobie. Idź sobie, beboku, idź. To jest taki świąteczny bebok, który no ile razy? Ej! Za trudno.
Uuu. Ciekawe, czy zabijemy tego Mikołaja. Wybaczcie, że się nie patrzę w tą kamerkę, że nie ma w ogóle kontaktu z wami. Takiego wzrokowego, ale to jest tak trudne, że to trzeba się nad każdym aspektem po prostu... O, trafiłem. Skupić. To nie jest takie łatwe, naprawdę. Nie! Już myślałem, że mnie przewróci z tego słupka. Gdzie, gdzie trzeba trafić? No w czoło, w czoło, w czoło, w czoło, w czoło, szybko w czoło. Uuu, nie, kule, kule, kule. Okej, okej. Bebok czy co? Nie, beboka nie ma. Jakoś tak trudno, trudno. Dawaj! No trafiłem przecież! To się, to jest nieuczciwe czasem. Mm, jak to? Okej, trafiłem. Ile jeszcze punktów? jedenaście! Damy radę! Wszyscy trzymacie kciuki oczywiście. Uuu! Palę się! Nie! No, żeby ogień mnie zabił! Kurczę, to jest masakrycznie trudne. Dam radę, dam radę, dam radę. Uuu! Okej, okej, nie jest źle. Trafiłem kolejny punkt. Nie jest źle. Więc takie, jakby były takie na przykład odcinki z taką mapką na jeden odcinek, takie, takie filmiki z twarzą by się mogły pojawić, bo wiem, że, że czasem ta... Au! Że czasem ta reakcja jest ciekawa, gdyby tak się, gdyby tak to nagrać. Chyba to był Bebok, ale go nie ma, nie widzę, nie wiem czemu. Jakoś mi tak... A jednak jest! Przyszedł! Przyszedł! Bebok. Więc... Yy... Już myślałem, że spadnę. U, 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 u. U, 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 u. Szybko ładuj się, życie, szybko ładuj. Ile jeszcze punktów? siedem punktów! Mamy dwa życia, damy radę! Musimy dać radę, nie ma opcji, żeby teraz to spieprzyć. Okej, czekajcie, nie wiem czemu nie strzelam. Po prostu boję się, że to zwalę. Nie! Bebok! Okej, poszedł, poszedł, poszedł. Tutaj, szczel, szczel. Uuu, uciekłem. Ej, nie jest źle. Może jeszcze damy radę, patrzcie. Strzelaj! Noż kurczę. Dawaj! Yeah! A! Uciekać! Były te kulki, nie trafiły nas. Dobra, na dole szybko. Uuu! Okej, coraz gorzej, coraz gorzej, jest coraz trudniej. Mm-hmm. Do buzi. <laughs> Na dół. Yeah! Trafiony. Ile jeszcze punktów nam zostało? Cztery? Pięć. Ja pitole. Niżej, niżej, niżej. Uuu, lecą kulki. Au, au, au. Jeszcze bebok przylazł. Idź sobie. Aaaa! Rodzina krzyczy, mam nadzieję, że tego nie słychać. Tam ze sobą... Nie! Okej, spadł, spadł, spadł. Nie jest źle, nie jest źle. Jeszcze kilka. Muszę dać radę. Jest trudno, naprawdę trudno już jest. Szybko kolejne jabłko. Cztery punkty jeszcze. Fuck! Fuck!
Dawaj, regeneruj się! Uuu, życie, życie. Okej, okej, nie jest źle. No musiał przyjść. Ostatnie życie, musimy dać radę. Po prostu musimy dać radę. Beboka trzeba zrzucić, bo on nam przeszkadza. Okej, poszedł, poszedł równo. Uuu. Ej, może damy radę? Aaaa. Trafiłem, trafiłem. Tutaj jeszcze na dole. Trafiłem! Tam! Trafiłem! Ile jeszcze punktów? Trzy? Czemu trzy? No nieuczciwe to jest, przecież nie było. Były cztery do ubicia, czemu to się nie liczyło? No kurde. Zero. Wygrałem? Piszę zero. Mm. Co teraz? A on może też ma jeszcze zerowe życie tak zwane. Okej, trafiłem go. Nie jest źle, kochani, jeszcze... Chyba jeszcze raz musimy go trafić, nie wiem. Uuu, nie! Bo wszystko zniszczysz! Okej, poszedł, poszedł równo. U. Tak, tak, tak! Koniec? Koniec? Tak! Tak, tak, tak! dziesięć razy to nagrywałem! Tak, tak! Łapki w górę, bo jest moc, jest siła! Kochani, wygraliśmy! Mapka zrobiona. Otóż to, czuję się tak, ale jak fajnie się czuję, taki win! Winner, boom headshot, boom headshot, boom headshot! Yeah! Kochani, piszcie w komentarzach, czy takich mapek chcecie więcej, takich świątecznych, niekoniecznie, może jakichś innych, e, bo jestem ciekaw, czy wam się to wszystko spodoba. E, więc to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że się spodobał. E, wesołych świąt wam życzę, mimo to, że już Wigilia była. Trzymajcie się, cześć!